Ale cuchną, ale skarpety, patrzcie. To moje też są takie skostniałe jak cały dzień po robocie. Ty, to <laughs> co on robi w ogóle? On jest jakiś przyrąbany to. Nie! Moja głowa zaczęła swędzieć. To jest o rodzinie Magikali. <laughs> No, ciekawa interpretacja. Dobra, chyba po mnie. Co za baba w ogóle, kurwa, jebana, no. <laughs> Idę sobie porozglądać, czy coś nie ma fajnego. Jakieś fanty. Ty, patrz, jaki ma ten, jaki głośnik. To jest JBL. Policja prosi o pomoc w znalezieniu trzech mężczyzn z Nowego Orleanu, którzy zaginęli w 9 dniu tego miesiąca podczas wyjazdu do obwodu Dulaway. Andre, ty, Andre, to są ci ludzie, co żeśmy oglądali filmik. Grupa zajmuje się tworzeniem filmów i publikacją. No, dobra, czytałem, a co to jest to? Cała prawda o wirusie jakimś tam. Jakaś książka to jest. Tu nic nie mogę zrobić. Ta babka, to jest babka kiepska. To jest babka kiepska. Co tutaj jest ciekawego? Nie wiem, co tu jest, kurwa. A gra ma... Fajnie jest to, że te środowisko jest tutaj tak zrobione tak żadnie, nie? Ja pierdolę, ale to ohydnie wygląda to wszystko. Bez kitu, czuję się jakbym oglądał chatę Konona, nie? Dobra, rozumiem, że muszę iść tam, gdzie oni poszli. Garage. Ale nie mogę tego zniszczyć, bo nie mam żadnej broni. Ty, no właśnie, bo babka kiepska lubi koziołka Matołka oglądać. A to jest do kuchni chyba, nie? Zamknięte z drugiej strony. O! Ty, babka znikła! Ja pierdolę, nie? O kurwa. Ja pierdolę, a to ja mogę... O nie. Ty, jak on chodzi szybko, ty! Wypierdalaj ode mnie. Ty, chyba się wkurwił chłop. Ty, on mnie kurwa nie zauważył. Klucz do klapy. To tam było. Co to jeszcze jest? Jakaś baba. Ty, a to są... Te zdjęcia ładnie wyglądają. Wyglądają jak prawdziwe. Ty, mogę tu się skitrać jakoś? Czy coś? Ty, ten stary to jakiś napalony na mnie chyba.
Nie, kurwa, wydupiej! O nie! Spierdalaj! Chamie jebana. Jak on mnie zauważył w ogóle? O co tu chodzi, kurwa? Wypierdalam stąd, elo.
You having fun yet?
Otwieraj to szybciej, ty pizdo niedojebana, proszę cię.
You know what? Stay right there. All right. Have fun in there, boy. I'm gonna come back for you later.
Wypierdalaj. O kurwa, ale żadnia. Ale co on tak szybko chodzi w ogóle? O co tu chodzi? On tak powinien szybko chodzić w ogóle? Czy to jest coś zbugowane? Niektóre gry mają coś takiego, zauważyłem, nawet w Resident Evil 6 było coś takiego, jak ostatnio prowadziłem streama z bratem, że prędkość gry była uzależniona od tego, jak w opcjach mieliście ustawione herca. I na przykład gra chodziła troszeczkę szybciej, jeżeli mieliście na przykład 180, nie? Dobra, nieważne, no napiszecie mi. Starożytna moneta. Nice. Jest mi to tutaj potrzebne tak, choćby wcale. Stary chodzi jak ma chodzić, to zajebiście. W takim układzie bardzo mnie to cieszy, że on tak szybko chodzi. Straszna ta gierka, kurwa nawet. Mapa głównego domu. Ziarna, dobra, czekajcie. O, połącz coś w ekwipunku. Teraz coś, czym mogę połączyć? Chemikalia plus ziele daje mi apteczkę. Okej. Czyli tu nie ma tak jak w tych. To mam jakieś w ogóle skarby? Co to jest? Aha, bo to są te... Bo mam jakąś edycję specjalną w ogóle tej gry, to mi tu dali jakieś kurwa gówna. I co to w ogóle jest? Ty, jakieś paliwo. Ja pierdolę, dobra, tego nie chcę na razie. Nawet nie wiem, do czego to służy. Te monety do czego? Ułatwiacze jakieś gówniane, tak czułem. Ale cuchną, ale skarpety, patrzcie. To moje też są takie skostniałe jak cały dzień po robocie. O. Wytrych. Ty, to będą jak w Skyrimie się będzie otwierać. Ej, a mogę zadzwonić? Oczywiście, że nie mogę zadzwonić, bo po co? Ja pierdolę, teraz mi ktoś dzwoni?
You did good, Ethan.
Zoe, right? And what the fuck are these?
Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
Okej. Powiedziała mi, jak działa sikor, dzięki.
Hell of a girl.
A i teraz gdzie ja mam iść? Wytrych. A ten stary tu chodzi?
Ja ten wytrych zmarnowałem. Ten wytrych jest jednorazowy? Ja muszę iść tu? Nie wiem w ogóle, o co z tym chodzi, ale... Ty! A tu nie potrzebuję tej monety? A ja ją odstawiłem. Ja mam nadzieję, że ten stary tam nie jest gdzieś. Tam ktoś kurwa puka. Dobra, zaraz, nie wiem, kim ty jesteś. Co to była za moneta? Starożytna moneta, to było to chyba. Nie wiem, wezmę to, nie wiem, czy to do czegoś służy.
Hey!
Kim ty jesteś?
Hey, you gotta help me.
Ja pierdolę, jeszcze murzyn.
Hold on, back up. Now, sir, do you live here?
To na bank zginiesz zaraz.
I mean, is this your property?
What? Me? No. No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand. I gotta get out of here.
Now, calm down.
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right.
O Boże.
Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
<laughs> Jeszcze głupi idiota.
All right. I'll tell you whatever you want.
All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there.
Hey, wait. You gotta give me your gun.
<laughs> Nie da nam jej.
Out your mind.
<laughs> Tak coś czułem, ty chuju ty.
Officer.
Deputy.
Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries?
<laughs>
Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife?
Here. Take it. That's all you're gonna get.
Fajnie, dzięki, żeś mi dał nożyk.
Now go. Garage.
Na bank temu gościowi z łopatą coś zrobię.
Now.
What am I gonna do with a knife?
Ja pierdolę, ale dzięki, żeś mi dał taką broń, gościu, no. Zajebista, naprawdę. A ja jestem ciekaw, gdzie ta babka zniknęła, jak żeśmy uciekali przed tym chłopem. O. Garagę. Czy mogę tu coś zrobić? Fy. Za małą płacą. Ty, ja też rozumiem, nie? A nie wiem, czy wy widzieliście kiedyś takie nagranie z polskiej policji, jak oni musieli taką babkę gdzieś tam na strychu pojmać. Było takie nagranie, jak tam właśnie celowali, tam babka nie dość, że z nożem, to wydawała dźwięki jak ta mija właśnie, jak się wspinała po tych schodach, a ten gościu powiedział, ja to pierdolę, ja zarabiam tylko tam 4500 na rękę. <laughs> Było takie nagranie, ale musiałem to znaleźć, nie pamiętam gdzie, ale coś takiego widziałem.
Egzorcyzmy, kurwa, tak?
No, totalnie.
Pierdolę, ja dostaję tylko 5000 zł, kurwa, pensji. Idź pan do...
Uważaj.
We gotta get the fuck out of here.
Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job.
Z tobą nie gadam, bo ty pewnie zaraz zginiesz.
Do your job and tell me. Answer my questions.
Każdy murzyn umiera szybko w tych grach.
Try. Hey, put that door back. Put that door back.
Ty!
What are you doing?
Ja pierdolę. Ty! Kurwa mać, co ja mam teraz zrobić?
Fuck it! I'm gonna kill every one of you.
Ty, mam jakieś auto mam. Mogę uciekać?
Oh, no, you... I'm driving.
Ty, ja pierdolę, nie? I co mam, kurwa... Dawaj mi to. Kurwa, ty, wydupiaj. Dobra, bo on jest chyba teraz w takim stanie, że ja mu nic nie zrobię. Kurwa. Idę za tobą, chamie. O kurwa. Ty. <laughs> Jaki wariat, jebany. Ej, no ale kurwa, jak ja mam to uniknąć? Ty, to... <laughs> Co on robi w ogóle? On jest jakiś przyrąbany to... Nie! Moja głowa zaczęła swędzieć. Mm. Dobra, chyba do niego muszę mu strzelać w łeb po prostu.
Don't move now.
Najgorsze jest to, że ja nie mam z czego się leczyć, nie? Ha, no idę duwać, a... O ty kurwo, no nie. Co mam teraz zrobić?
Oh, boy. Now look.
Giń! Kurwa, co to? Jebany dziadek, nie? W ogóle o co to chodzi? Jak to jest zombiaczek jakiś, to on powinien na hita padać, tak? Coś to jeszcze jest? Jakieś fanty? Normalnie dziadu cię... O, mogłem sobie ten... Już nie mam apteczek niestety. Pytanie w ogóle, po co mi były te klucze do tego auta, jak już jest popsuta. Patrzcie, jak go załaduję w paprykę. Ta drabina jest dla mnie?
Do I pay attention, boy?
Ja pierdolę.
You're about to see something wonderful.
<laughs> Co to ma być w ogóle? Pojebane gówno. Oh. Jakbyś dobrze rozegrał tą walkę, to można tym autem pojeździć i porozjeżdżać starego. No ja gram pierwszy raz, to ja nawet nic nie wiem, nie? Ja robię wszystko na czuja. Figurka byka. A to jest do tego, do tych drzwi tam był byk potrzebny. Wypierdalam stąd. Zapisać gierkę trzeba. Okej, czysto, czysto. I teraz tak. A co to w ogóle jest chemikalia? Aha, bo ja sobie tego nie odłożyłem. Kurwa, ale dziwne drzwi. Zastrzel mnie. Nie będę marnował naboi. Nie wiem, co to jest w ogóle, to pewnie są jakieś znajdźki takiego po prostu. Ale to widziałem jeszcze tego. Tu jakiś ten, po... Te dźwięki są straszne w tej grze. Kurwa, to co chwilę coś słychać, jakby coś łaziło. Zostawię otwarte, żeby wiedzieć, że tu nic nie ma. Starożytna monetka.
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
He used to be.
I'm sorry, but he's dead now.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Okay.
I'll be in touch.
Kurwa, to on pewnie żyje dalej, ten śmieć. Czyli nam poszywała tą rękę córka jego, tak? Ja nie wiem, do czego w ogóle służą te starożytne monety. Co to jest? Wahadło zegara. A te wahadło nie było potrzebne do tamtego zegara w tym ich pokoju rodzinnym? Ponad 20 zaginięć w ciągu 2 lat. Okej. Większość osób zaginionych to turyści włóczędzy. Do tej pory odnotowano przynajmniej 20 zaginięć. Policja podejrzewa, że mają one podłoże kryminalne i planują przesłuchiwać miejscowych oraz przydzielić do dochodzenia więcej śledczych. Super. Mi przydzielili, kurwa, na ratunek jakiegoś, nie powiem jakiego policjanta.
Ty. Ty, tam jest babka. Ty, no a dobra, a co tu? Muszę coś położyć? Nie, to nie do tego. Aha, dobra, czyli tu potrzebuję jakiś symbol, bo tu już widzę ten. To jest o rodzinie Magikali. <laughs> No, ciekawa interpretacja. Monetę do cipki możesz wsadzić, okej, dzięki za pomoc. Wahadło jest do tamtego wcześniejszego pewnie. Ja idę do tej babki w ogóle, bo ta babka mi w ogóle jakaś podejrzana się wyda. O! Ja pierdolę, daj mi to. Ty, a to była pułapka. Co ja to mam dać za to? Shotguna muszę ci dać. Trzeba będzie znaleźć jakąś atrapę. Dobra, idę się cofnąć, bo idę sprawdzić, czy to wahadło tam pasuje. Ja się tylko obawiam, że ten dziadu żyje i teraz gdzieś tutaj łazi znowu. W ogóle nie wiem, czy widzieliście ostatnio Magicala, co w ogóle chłop wydawał w Niemczech pieniądze i on mówił cały czas, że jest zdziwiony, że tutaj jest tak tanio, tanio jest. Ja mówię, co on tak gada, że jest tanio, on tam płacił ten, a on nie rozumiał, że na przykład, bo on myślał, że to są... Wyobraźcie sobie, że te cenówki, co są w sklepach w Niemczech, to on myślał, że to są polskie na złote, że to są złote, nie? Że to nie jest euro, tylko że to złote się płaci w Niemczech. Pomyślcie sobie, jakim trzeba być kurwa kretynem, nie? No, to jest to wahadło. Kurwa jebana. Te monetki to ja nie wiem, to może odłożymy, co? Bo te monetki mi się chyba nie przydadzą za bardzo. Tylko skupmy się na tej babci, bo ta babcia to w ogóle... Baba. Kurwa, ta baba to... A czemu ja nie mogę w ogóle w nią wycelować? Ta baba chyba jednak jest dobra. Kurwa, i teraz pytanie, gdzie iść? Zdjęcie. Evelyn, 2 maja 2014. To niezła Ewelinka. Zaś jakiś klucz. Ta baba ma ten jakieś kluczowe zadanie? To jest ta. Mówię, on to jest babka kiepska. Chyba pytanie, gdzie...
And you, I don't. I saw
Ja pierdolę, tu chodzi ta jeszcze.
I
Ja idę tu. Ona mnie tam zauważy.
and feed you. I know you. I know you're scheming.
Zaś jakaś starożytna moneta. Margaret, przenieś złapanego durnego hipisa z sali do przetwórni. Okej, ale to chyba nie o nas jest, nie? Ty, zaś jakaś kasetka. Proch strzelniczy. Niebieska głowa psa. Zaraz podniosę tą kasetkę i sobie poglądamy. Ale ja chcę przejrzeć tutaj dokładnie, co jest wokół mnie. A nie, to nic nie ma, dobra. To idziemy zobaczyć kasetkę. Idziemy zobaczyć filmy dla dorosłych z lat 90. Będzie ja, Sznela. Ethan, please watch this, to pisze.
Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know.
There you are! You gave us quite a scare, young lady.
Uciekaj, babo. Ty, my musimy nią uciekać. Ja pierdolę.
Can't let her catch me again.
Ja pierdolę, co to jest w ogóle za miejsce? Kurwa, co oni tu Zamknięto mi drzwi przed ryjem. Ja pierdolę, super.
Over here, Mommy.
What the fuck?
I am sick and tired over being sick and tired of your bullshit, girl.
I need to hide. I need to hide.
Nie, kurwo jebana, zostaw mnie, wypierdalaj.
Get back to your room right now!
Ty, a gdzie ja się miałem niby ukryć? Co sądzisz o osobach, które muszą robić gry na 100% i platynę? Nikt nie musi tego robić. Ja kiedyś sam platynowałem grę i uważam, że jest to duże marnotrawstwo. Chyba to muszę kucnąć. Marnotrawstwo czasu. Jeżeli kogoś to jara, to niech se robi, ale dla mnie to jest popierdolone. Pamiętam, że kiedyś spędziłem 3 dni, żeby zdobyć jedną platynę, mimo iż przeszedłem grę.
Why are you putting me?
Tą grę i... Nie idź tu. Ty, dobra, idzie dalej. Wykurwiaj mi stąd, babo. To jest ta Leonarda Kononowicz. To jest Leonarda Kononowicz, ona żyje.
I don't understand you at all. This is a gift. This house This house has seen more than you can imagine.
Tak kurwa jest.
And it knows. You just don't understand. Or is it that you just
Ty, ona tu idzie i co ja mam zrobić, kurwa? No a ty idziesz stąd? Ja pierdolę, dobra, po mnie chyba. Dobra, już chyba po mnie.
Get back!
Co za baba w ogóle, kurwa, jebana, no. <laughs> Tu coś mam.
Just don't understand?
Nie wiem, co to jest.
Or is it that you just don't care?
To wygląda jak miotacz ognia taki mini. Ten palnik taki to jest, nie? Czemu ona tego wziąć nie może? No idź już, kurwa, nie wiem, gotuj coś albo idź się czymś zajmij. A mi tu nie zawracaj dupy. Ja podejrzewam, że ja muszę iść w ogóle w jakąś taką stronę, albo ja muszę ją wyminąć tu po prostu na szybciora. Tu nie podejdzie chyba, nie? Jak będę za drzwiami. Ona się patrzyła w tamtą stronę tylko. Biegnij, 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 kurwa, uciekaj. Nie! Przecież ty to otwarłaś wcześniej.
I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left.
Co ja mam zrobić, kurwa? Jak ja mam otworzyć te drzwi? O! Teraz mogę, ja pierdolę. Kurwa, znowu jakieś takie ty... Takich rzeczy nie lubię. Tak o? To dobrze? Ty, udało się.
Jakieś drzwi. Sony ogłosiło, że gracze, którzy zdobędą platynowe trofeum w wybranych grach, mogą wkrótce otrzymać fizyczne nagrody, choć szczegółów dotyczących rodzaju tych nagród nie zostały jeszcze w pełni ujawnione. Wątpię, żeby to się wydarzyło, bo tak jak na przykład ja preferuję zazwyczaj PlayStation i lubiłem PlayStation, chociaż ta ostatnia generacja, ta piątka nie ma nic ciekawego do zaoferowania, to nie ma takiej kurwa opcji w ogóle, żeby Sony dało komukolwiek jakieś fizyczne nagrody, bo to są chciwe gnoja, no i nie ma co raczej co tutaj oszukiwać, że takie coś w ogóle wystąpiło, no. No właśnie, gry, które mają multi, to najgorsze co ten. Co jest, żeby splatynować grę. No, idę dalej, uciekamy przed kurwa babą. Podejrzewam, że zaraz mnie coś tu złapie i tyle z tego będzie. Nie!
She loves you. She wants us to be a family, goddammit.
Ja pierdolę, znowu ona, kurwa.
You.
Babo, idź już stąd. Leonarda Kononowicz, kurwa, szuka tu czegoś. <laughs> Idź sobie.
We love you! Why can't you see that? Embrace us!
Szybko!
No, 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 no! You don't fucking try and escape your share of the blame!
Ty, ona jakaś chora też następna. Oni się tu wszyscy zachowują jak jebnięci. To jest gorzej niż chorosz. Co to jest? O nie.
Where do you think you're going?
Ethan, Ethan, please help me. Ethan, help me.
<laughs> Okropna ta baba jest.